Mamy kadr bardzo fajny, bardzo przyjazny dla oka, aczkolwiek jeden element właśnie kuje nas w oczy, mianowicie ten koc, ta narzuta na łóżku, która jest od tak sobie rzucona. Co musimy zrobić, żeby ją usunąć? Wchodzimy sobie w zakładkę Kolor, dajemy zakładkę Grab Still, przez co generuje nam się jeden z plików, właśnie jedna klatka. Dajemy prawym od myszki, eksport, eksportujemy właśnie do PNG najlepiej, żeby była jakość jak najlepsza. Mamy ten plik wygenerowany, dajemy znowuż prawym od myszki, włączamy Adobe Photoshop 2024, w zależności oczywiście od wersji. Zaznaczamy niechciany element, w tym przypadku ten koc, o którym już mówiłem. Oczywiście moglibyśmy zaznaczyć sobie jeszcze kilka innych elementów, takich jak chlebak, no ale tego nie będziemy teraz robić. Wypełniamy oczywiście generatywnie. Musimy chwilę oczywiście poczekać, wszystko zależy od waszego sprzętu, jak szybki chociażby jest właśnie wasz sprzęt. O, już za momencik skończy generować nam trzy pierwsze propozycje, z czego wybieramy oczywiście jedną najlepszą, która będzie nam pasować. Moim zdaniem jest to druga właśnie propozycja. Nie zapomnijmy również złączyć tych warstw. Widzimy oczywiście efekt. Złączmy te warstwy, o których mówiłem. Zapiszmy tę klatkę. Gdy klatka już jest zapisana, możemy śmiało z powrotem przejść do folderu, wziąć oczywiście ten plik i rzucić go na timeline, czyli na oś czasu, na ten plik, który jeszcze był z tym niechcianym elementem. Oczywiście jest to teraz nieruchoma klatka w tym filmie i co musimy zrobić, żeby zimitować nagranie filmowe? Przede wszystkim robimy sobie dwie klatki kluczowe, jedną oczywiście na 100%, drugą powiedzmy na 110, 120, w zależności oczywiście od preferencji, dzięki czemu będziemy mieć imitację zoomu. Ja jeszcze tutaj w ramach swoich właśnie tutaj preferencji troszkę sobie to pozmieniam. Wchodzę również w efekty i szukam opcji kamera shake, czyli oczywiście tak jakby trzęsąca się kamera, taki efekt. Narzucam. Zobaczmy, jak to wygląda. No oczywiście jest to efekt przesadzony, tak więc dopasujmy sobie znowuż wedle własnych preferencji wszystkie te suwaki, a mianowicie te dwa suwaki. No, efekt jeszcze taki nie wyszedł. No już troszeczkę jest lepiej. Jeszcze jeden suwaczek tutaj, cyk. I mamy właśnie skończony efekt. Żeby tą klatkę kluczową właśnie jeszcze bardziej upodobnić do filmu, możemy dodać powiedzmy ziarno, możemy dodać różne flary i tym podobne. Oczywiście wszystko w zależności od tego, jaki efekt chcecie końcowy uzyskać. Jeśli pomogłem Ci tym nagraniem, to oczywiście zaobserwuj nasz profil, wejdź oczywiście na pozostałe nasze social media i również je zaobserwuj, gdyż tam będziesz mógł, będziesz mogła oczywiście znaleźć pozostałe tutoriale, które mogą Ci się przydać.